Cześć, tutaj Jagoda Bzowy, psycholog i certyfikowana psychoterapeutka poznawczo-behawioralna. A to jest mój podcast, w którym poruszam tematy dotyczące relacji, związków i po prostu życia, które potrafi być czasem naprawdę niezłym wyzwaniem. Posłuchaj, z jakimi problemami zmagają się ludzie i co na ten temat ma do powiedzenia psychologia. Bardzo mocno wierzę w to, że psychoedukacja i większa samoświadomość mają ogromny wpływ na to, jaką relację zbudujemy zarówno ze sobą, jak i z innymi ludźmi. Cześć, zapraszam Cię na kolejny odcinek mojego podcastu. Na wstępie mam do Ciebie jedno pytanie. Czy miałeś kiedyś takie wrażenie, że rozmawiasz z bliską osobą, a ona w ogóle Cię nie słucha? Jesteście obok siebie, ale nic z tego nie wynika? Ty chcesz na spokojnie coś wyjaśnić, a ta druga osoba już na wstępie mówi ci, że się czepiasz. Albo ty dążysz do bliskości, a ta osoba albo się zamyka, albo wybucha. Znasz coś takiego? No właśnie, bo z komunikacją w związku jest często taki problem, że wszyscy w teorii dobrze wiemy, o co chodzi, znamy ją, ale fakty są takie, mało kto naprawdę umie z niej korzystać. Zwłaszcza kiedy w grę wchodzą emocje. I to takie mocniejsze. Dlaczego tak jest? Dlatego, że każdy z nas wychował się inaczej. Każdy z nas wyniósł z domu inne sposoby reagowania, inne słowa, inne schematy. Dlatego postanowiłam, że w tym odcinku opowiem o trzech bardzo ważnych lekcjach, które mogą naprawdę dużo zmienić w tym, jak komunikujesz się z bliską osobą. Gotowa? Ale najpierw tradycyjnie historia. To zaczynam. Ola i Michał. Ona czuła, trochę niecierpliwa. To, że jest emocjonalna, to można wyczuć już na kilometr. On z kolei raczej spokojny, zamknięty w sobie, z wypisanymi na czole słowami wszystko ogarnę sam. <laughs> Poznali się przypadkiem na weselu znajomych. Ona tańczyła, jakby nikt nie patrzył. Śmiała się, ślizgała po parkiecie w bosych stopach, bo już w pewnym momencie zdjęła szpilki. On nie mógł oderwać od niej wzroku, był jakby zahipnotyzowany. Wiedział, że ona nie do końca potrafi tańczyć, tak obserwował, jak ona wywija na tym parkiecie, no ale w jej ruchach było coś, co go urzekło. Coś takiego nieporadnego, ale pięknego jednocześnie. I to coś sprawiło, że poczuł, że musi ją zdobyć, że musi ją w sobie rozkochać. I tak się zaczęło. Pisali do siebie codziennie. Michał był uważny, zabiegał o nią. Ona na początku była zaskoczona, ale też poruszona. I w końcu pozwoliła sobie poczuć więcej. Wpadła po uszy. Na początku było bardzo intensywnie. Dużo emocji, dużo bycia razem, byli nierozłączni. Randki, rozmowy do nocy, głębokie spojrzenia, wspólne plany. Michał mówił, z tobą to ja, Ola, czuję się inaczej. A Ola wtedy myślała, w końcu jestem bezpieczna. No ale przyszła szara rzeczywistość. Michał dostał nowy projekt w pracy, tak więc presja, terminy, nadgodziny, musiał się sfokusować na tym maksymalnie. A Ola wręcz przeciwnie. Ona miała wtedy spokojniejszy czas, więcej przestrzeni, no ale co za tym idzie, to więcej tęsknoty. Zaczęła częściej pisać do Michała, proponować spotkania, dopytywać, no to kiedy się zobaczymy, dlaczego tak rzadko się odzywasz. Ale w pewnym momencie dla Michała to było już za dużo. On zaczął się dusić. Coraz częściej zaczął milczeć. Nie zawsze miał ochotę na kontakt z Olą. Czuł, że nie ma kiedy wypocząć. I w pewnym momencie Ola zaczęła gdzieś to mocniej wyczuwać i zapytała się go, czy ty w ogóle mnie jeszcze kochasz? Na co on odpowiedział, nie no, ciągle to samo. Masz jakiś problem, czy po prostu ty lubisz dramaty? Tak jej odpowiedział i wyszedł. A Ola? Ola została z tym wszystkim sama. Z płaczem, z poczuciem winy, z pytaniami. Może rzeczywiście przesadzam? Od tego momentu coraz trudniej było im się dogadać. Ona nawet już próbowała się nie odzywać, żeby nie robić scen, ale to niczego nie zmieniało. Bo tak naprawdę problemem nie było to, że ona mówiła za dużo. Problemem było to, że oboje nie potrafili się usłyszeć. I właśnie wtedy oni trafili na terapię. Ale nie po to, żeby kogoś zmieniać, ale żeby w końcu się zrozumieć, żeby znaleźć jakąś stopę porozumienia. I jedno z pierwszych pytań, które usłyszeli na terapii to: jak wyglądają wasze kłótnie? Kto co robi, kiedy robi się trudno? Spróbujcie to opowiedzieć. I dopiero wtedy zaczęło się coś odsłaniać. Ola powiedziała: ja wybucham, ale zanim wybuchnę, długo się powstrzymuję. Tylko że kiedy w końcu coś mówię, to ja jestem już na granicy łez.
Na co Michał odpowiedział: no ja to zamykam się raczej w sobie, bo jak słyszę ten ton, to czuję się tak osaczony, że mam ochotę tylko zniknąć. I w tym jednym zdaniu ta para zawarła cały swój schemat. Na terapii okazało się, że za ich kłótniami nie stoi złośliwość, tylko schematy, które niosą z przeszłości. Michał jako dziecko nauczył się, że lepiej nie mówić za dużo, bo wtedy będzie mniej problemów, więc dziś po prostu milknie. Ola z kolei dorastała z takim przekonaniem, że musi o uwagę walczyć. Jak nie działa na spokojnie, to próbuje bardziej na ostro. Dlaczego? No bo bardzo jej zależy. I oni na terapii zaczęli zadawać sobie pytania. Co naprawdę czujesz, kiedy milczę? Co naprawdę czujesz, kiedy krzyczę? Czego boisz się najbardziej? I wtedy pierwszy raz od dawna oni spojrzeli na siebie inaczej. Nie jak na winnych, jak na dwie osoby, które skaczą sobie do gardeł, ale jak na dwie osoby, które starają się nauczyć siebie od nowa. I w pewnym momencie tego procesu terapeutycznego Ola powiedziała: chciałabym, żebyś nie znikał, kiedy robi się trudno. Nawet jeśli nie masz słów, nie chcesz do mnie mówić, to proszę cię, zostań. A on odpowiedział: ja chciałbym, żebyś mówiła o tym, co czujesz, zanim wybuchniesz. Żeby to było spokojniejsze, żebym mógł cię usłyszeć. Im bardziej ty krzyczysz, naciskasz, tym bardziej ja się wtedy zamykam. Chciałbym, żebyś tego nie robiła. I od tego momentu oni przeszli do działania, do nauki nowego języka, do małych zmian, do codziennych prób. A co się tu wydarzyło psychologicznie? Już mówię. Ola i Michał tak naprawdę nie kłócili się o miłość. Oni kłócili się o to, jak się komunikują, a raczej o to, że mijają się w tym. Dla Oli słowa znowu przesadzasz znaczyły twoje emocje są problemem, jesteś za dużo. Ona tak to czuła podskórnie. Dla niego z kolei pytania typu czy ty mnie jeszcze kochasz, czy ci zależy, brzmiały jak znowu czegoś ode mnie chcesz, kobieto, nigdy nie jestem wystarczający, nie mam chwili, żeby odsapnąć. I teraz zobacz, choć oni mówili w jednym języku, to każdy z nich tak de facto słyszało coś innego. Dlaczego? Bo każde z nich miało inne filtry. I to właśnie te filtry w terapii poznawczo-behawioralnej nazywa się je tak zwanymi automatycznymi myślami, powodowały, że oni nie potrafili się złapać. Te ich myśli stawały się jak takie okulary, przez które patrzyli na siebie nawzajem. W terapii poznawczo-behawioralnej ja często powtarzam, że to nie sytuacja wywołuje emocje, tylko nasza interpretacja tej sytuacji. Co to oznacza? Że często nie słowa partnera, ale to, co sobie o tych słowach pomyślimy, powoduje naszą reakcję, to budzi nasze emocje. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego słowa mogą tak mocno boleć? Z prostej przyczyny. Dlatego, że one często trafiają w nasze najczulsze miejsca. One nas odpalają, one trafiają w naszą historię, którą gdzieś głęboko w sobie chowamy, w dzieciństwo, w którym, nie wiem, ktoś może był zawstydzany, ignorowany, oceniany, w przekonania, które kiedyś może były pomocne, dawały przetrwać, no ale dziś tak naprawdę nie służą. I wtedy, jeżeli ktoś ma takie swoje czułe punkty, to jeżeli ktoś coś do niego powie, to ta osoba jest w stanie bardzo szybko się odpalić, nawet jeżeli ktoś nie miał złych intencji. Ale co tak naprawdę stało się między Olą i Michałem? Ich komunikaty, które miały być próbą zbliżenia, bo każde z nich chciało po prostu przedstawić swój ból, one tak naprawdę stawały się przyczyną konfliktu. Ich przede wszystkim myśli, no, powodowały w ogóle kompletne niezrozumienie. A przede wszystkim to, co się u nich odpalało, to ich stare schematy. I teraz chcę, żebyś wiedziała, że to nie jest tak, że oni się właśnie nie kochali, oni nie mieli złych intencji, ale po prostu każde z nich nauczyło się czegoś innego, o miłości, o emocjach, o rozmowie. To był właśnie ten ich taki bagaż, to co ze sobą dźwigali. No i tu pojawia się pierwsza bardzo ważna lekcja, że to nie słowa niszczą relacje, tylko to, co z nimi zrobisz. Ja bardzo często jako psychoterapeutka w gabinecie słyszę zdania w stylu: zabolało mnie to, co on powiedział. Po tych słowach nie mogłam się pozbierać. I wiesz co? Ja to totalnie rozumiem. Dlatego, że słowa mają potężną moc. Potrafią nas unieść, ale myślę też, że potrafią nas równie mocno przygnieść do ziemi. Ale tu jest coś, co może ci pomóc, bo to nie same słowa nas ranią, tylko to, co dzieje się po nich, w naszej głowie, to, co sobie o nich pomyślimy. Bo to nie zdanie znowu przesadzasz boli najbardziej. Boli myśl, która się za tym kryje. Myśl typu może to moje emocje są problemem, może znowu jestem za bardzo, czyli to, co sobie dopisujemy. I to są tak zwane automatyczne myśli, o których chwilę wcześniej wspomniałam. One pojawiają się naprawdę w sekundę, błyskawicznie. My nie mamy na nie wpływu. Ale co jest faktem? To, że one nie zawsze są prawdziwe. To jest nasz umysł.
I on działa jak taki nadgorliwy pomocnik. On chce nas ochronić. Tylko że to wszystko, co on tam wymyśla, słuchajcie, no to niekoniecznie robi to zawsze w najzdrowszy sposób. No ale tu jest dobra wiadomość, bo to, co musisz zapamiętać, nie musisz wierzyć we wszystko, co myśli twoja głowa. Nie musisz dawać się też ponosić tym emocjom. Możesz natomiast je zobaczyć, nazwać i uwaga, odzyskać trochę kontroli. Mam takie ćwiczenie, coś co robię często z pacjentami w gabinecie. To pomaga trochę ochłonąć, przepuścić przez siebie emocje. Już mówię, co to za ćwiczenie. Spróbuj sobie wyobrazić, że jesteś na łódce, wpływasz do portu i nagle słyszysz przez radio: zbliża się sztorm. Co robisz? Zarzucasz kotwicę. Nie zatrzymasz burzy, ale dzięki kotwicy, no twoja łódź nie odpłynie, przede wszystkim przeczekasz tę burzę. I tutaj chodzi o to, że my z emocjami możemy zrobić to samo. My możemy je przetrzymać, możemy je przejść. Czyli to samo możesz zrobić w środku siebie, kiedy emocje próbują przejąć stery. Co należy zrobić? Na początku, kiedy czujesz już, że zaczyna się robić bardziej gorąco, spróbuj się zatrzymać. Zauważ, że twoja głowa już zaczęła taką rozgrywkę, że już kręci scenariusze i wtedy zrób stop, zrób pauzę. Przede wszystkim zauważ, co się dzieje. Nazwij w myślach, powiedz sobie w myślach, jaką czujesz emocję. Nazwij to. Zauważam złość, to jest lęk. Znowu pojawia się ta myśl, że na przykład jestem niewystarczająca. Kiedy już nazywasz to, co się dzieje, miej świadomość, że to zaczyna powoli cię stopować. Dlaczego? Bo kiedy nazywasz emocję, zamiast z nią walczyć, zyskujesz wtedy nad nią większą świadomość i przy okazji trochę więcej spokoju. Czyli nie chodzi o to, żeby zdusić te emocje, chodzi o to, żeby zacząć się delikatnie od nich dystansować, nazywać je jak taki obserwator z boku. Trzeci punkt. Zacznij oddychać. Usiądź na chwilę, weź kilka spokojnych oddechów. Możesz położyć sobie też dłoń na klatce piersiowej, na kolanach, czyli zrobić coś, co cię uziemi. I kolejny punkt. Zadaj sobie pytanie. Jaką osobą chcę być w tej relacji? Co powiedziałabym przyjaciółce, która czuje się dokładnie tak samo w tym momencie?
I teraz, co zyskujesz, robiąc te rzeczy? Zaczynasz mieć większą świadomość, że to, że coś cię poruszyło, to wcale nie oznacza, że jesteś przewrażliwiona. Tylko to znaczy, że masz serce, że, od, że odczuwasz emocje i że to jest wszystko normalne. No ale że też masz jakąś historię, która zostawiła w tobie ślady. I to wcale nic złego, że ty reagujesz, ty masz prawo reagować, tylko pytanie, co już później z tym robisz. A skoro jesteś dorosła, to możesz nauczyć się zauważać to, co się z tobą dzieje, twoje emocje, możesz zacząć się im przyglądać z dystansu. Pamiętaj, że nie musisz krzyczeć, nie musisz się wycofywać, bo masz wtedy większy wybór, praktykując właśnie takie ćwiczenie. No i co? Kiedy emocje przez ciebie przejdą, to możesz wtedy powiedzieć: wiesz co, to mnie zabolało, chciałabym, żebyśmy inaczej o tym porozmawiali. I to jest właśnie ta kotwica. Ona nie zatrzyma burzy, ale pomoże ci przez nią przejść. Bez zatonięcia, z większą świadomością, ale przede wszystkim z większą troską o siebie. No i teraz pora na lekcję drugą. Nie siedzisz w głowie drugiej osoby, zapamiętaj to, więc nie dopowiadaj sobie historii. Poważnie. A powiedz tak szczerze, czy zdarza ci się analizować czasem w nieskończoność i tak domyślać się, co ktoś tam chciał mi przekazać? Nie wiem, czy on tak naprawdę myśli. No nie wiem, gdyby mnie kochał, nie powiedziałby tego. No w gruncie rzeczy to się dzieje bardzo często. Dlaczego? Bo nasz umysł nie znosi pustki. Kiedy coś jest niejasne, to on natychmiast próbuje to wypełnić i tworzy historię, scenariusz, czasem nawet telenowelę. Tylko że i tu robi się poważnie, bo my bardzo często traktujemy te historie jako fakty. Jakby to było absolutnie pewne, że ta druga osoba chciała coś zrobić, chciała nas zranić, jakbyśmy czytały jej w myślach. A przecież prawda jest taka. Nie siedzisz w głowie drugiej osoby, nie znasz jej intencji, masz tylko swoją wersję i własne emocje. No i wiesz, jak to działa? Ktoś mówi jedno zdanie. Na przykład przesadzasz. I w tobie odpala się wtedy film. Znowu jestem za bardzo, moje emocje są problemem, nie można mnie kochać, kiedy coś czuję. No tylko, że to nie jest fakt, to jest twoja myśl, myśl automatyczna i to jest klucz. Bo nasz umysł działa jak taka maszyna do opowieści. Zapamiętaj to sobie. Cały dzień coś nam opowiada, cały dzień coś produkuje. Na przykład on to zrobił złośliwie, no nie zależy mu, on pewnie wiedział, że mnie to zrani i tak dalej, i tak dalej. I teraz co? Niektóre z tych historii, które my produkujemy w ciągu dnia, są przyjemne, no ale wiele z nich jest jednak trudnych, bolesnych i często nieprawdziwych. I to może już nas blokować. One sprawiają, że później zaczynamy się w jakiś sposób bronić, że możemy wybuchać, atakować, wycofywać się albo milczeć.
I co my robimy? Zamiast pytać, no to oceniamy. Zamiast rozmawiać, domyślamy się. Czyli najgorsze, co możemy sobie zafundować. A tymczasem ta druga osoba przecież, ona mogła wcale nie mieć złej intencji. Ona mogła być zmęczona, zestresowana albo po prostu wychowana w domu, w którym nie uczono rozmowy o emocjach. Dlatego pamiętaj, każda osoba, z którą jesteś w relacji, nosi swoją historię. Ona ma bagaż doświadczeń, przekonań, mechanizmów obronnych. I słowa, które dla ciebie znaczą nie kocha mnie, dla niej mogą być po prostu próbą obrony albo automatycznym odruchem z przeszłości. Ale co ty możesz z tym zrobić? Przede wszystkim zacznij się obserwować. Czy masz taką tendencję do dopowiadania sobie historii? A druga rzecz, nie zapomnij, żeby dopytywać. Nie musisz być naprawdę jasnowidzką. Wystarczy, że będziesz uważna i gotowa słuchać. A czasem gotowa też usłyszeć. Coś, co wcale nie było atakiem, tylko po prostu czyimś nieumiejętnym wołaniem o bliskość. No i teraz lekcja trzecia. Dobra komunikacja naprawdę nie bierze się znikąd. Trzeba się jej nauczyć i o nią zadbać. Wiesz, co często widzę w gabinecie? Że dwie osoby siadają naprzeciwko siebie i każda z nich chce zostać usłyszana. Każda chce opowiedzieć, jak się czuje, co ją boli, ale problem jest taki, że obie mówią, a nikt nie słucha. No, ja słucham, ale oni kompletnie się nie słyszą. No i wtedy zaczyna się gra. W czyje bardziej? To ja się tak czuję, bo ty, a ja się tak czuję, bo ty. I tak się mijają. A dlaczego tak robią? Bo każdy z nas, ty, ja, twój partner, nie wiem, twoja mama, twoja ciocia, każdy z nas nosi w sobie jakiś ból. Coś, co chce pokazać, coś, co domaga się uwagi. I wtedy takie błędy komunikacyjne mogą się pojawiać. Dlaczego? No bo jeżeli my się skupimy tylko na tym, żeby komuś przekazać ten swój ból, żeby mówić, a nie słuchać, no to logiczne, że wtedy nie będzie rozmowy, bo będzie tylko odbijanie piłeczki. Tak więc jeśli chcesz lepszej komunikacji, to nie wystarczy naprawdę, że pójdziesz na żywioł. Trzeba się tego nauczyć, tak jak uczysz się nowego języka, krok po kroku. Ale co możesz zrobić, żeby twoje rozmowy były lepsze? Podam ci siedem rzeczy, które działają i które może naprawdę wdrożyć każdy.
Pierwszy punkt. Zatrzymaj się, zanim odpowiesz. Koniecznie sobie to napisz nawet gdzieś. Nie odpowiadaj od razu. Weź głęboki oddech i zastanów się, co naprawdę chcę powiedzieć, co czuję. Czyli daj sobie chwilę pauzy. Drugie. Mów o sobie, nie oskarżaj. Czyli zamiast na przykład mówić, ty to mnie zawsze ignorujesz, powiedz, kiedy nie odpisujesz długo, czuję się nieważna, potrzebuję wiedzieć, że jesteś. I wtedy masz różnicę między kłótnią a rozmową. Trzeci punkt. Nazwij, co czujesz. Opowiadaj o sobie. To mnie zraniło, nie wiem, co mam myśleć, to jest dla mnie trudne. Prosto, bez winy, bez jakichś dramatów. Opowiadaj o sobie. Czwarty punkt. Ty musisz wiedzieć, jaka chcesz być. Zadaj sobie też pytanie wtedy. Chcę pokazać złość czy troskę w tej relacji, w tej rozmowie. Chcę, żeby ta rozmowa nas zbliżyła, czy ja chcę po prostu powalczyć o rację. To ci pomoże wrócić do swojej intencji. Piąty punkt. Zwróć uwagę na ton, mimikę i ciało. O, wyobraź sobie, że podchodzisz do kogoś i szczerzysz zęby, robisz takie groźne oczy. Jak sądzisz, czy ta osoba będzie miała ochotę z tobą prowadzić trudne rozmowy? Twoja twarz, twój głos, one też mówią i nawet najspokojniejsze słowa nie pomogą, jeśli są wypowiedziane z pogardą, z irytacją. Szóste. Zamiast zakładać, naprawdę pytaj. Nie zakładaj, że ktoś cię specjalnie rani, bo może on sam nie wie, jak to zabrzmiało. Dlatego pytaj, co chciałeś powiedzieć? Możesz mi to wyjaśnić, co masz na myśli? To naprawdę robi różnicę. I siódme, daj sobie czas na naukę. Nie nauczysz się wszystkiego w jeden dzień, ale praktykuj. Każda rozmowa to okazja, żeby zrobić coś lepiej niż ostatnio. I to wystarczy. A teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, jak to jest u ciebie? Może słuchając tej historii pomyślałaś, kurczę, przecież ja mam tak samo. Może też próbujesz się dogadać, ale ciągle coś się psuje. Może chcesz bliskości, ale ona kończy się milczeniem. Może jedno słowo od partnera naprawdę potrafi rozwalić ci cały dzień. Zatrzymaj się i zapytaj siebie. Kiedy ostatni raz poczułam, że czuję się słuchana? Kiedy ostatni raz poczułam, że czuję się niesłuchana? Co sobie wtedy pomyślałam? Jak się zachowałam?
To może nie są trudne pytania, ale na pewno otwierają oczy. I pamiętaj, że właśnie od takich małych aha zaczyna się zmiana. Nasza praca nad sobą, nad tym, w jaki sposób chcemy się zachowywać. A co się wydarzyło dalej z Olą i Michałem? Na terapii nie wydarzył się cud, to już ci od razu powiem. Ale wydarzyło się coś ważniejszego. Zrozumienie. Oni zaczęli patrzeć na swoje słowa nagle inaczej. Zrozumieli, że każde „czemu się tak zachowujesz?” to był krzyk o bliskość. A każde ich milczenie to nie był brak uczuć, tylko lęk przed odrzuceniem. Ola finalnie nauczyła się robić miejsce na swoje emocje, zamiast od razu je wyrzucać. Michał z kolei zaczął mówić, że coś go przytłacza, przestał uciekać. Ich rozmowy nie są może idealne, ale są prawdziwe. Robią więcej pauz, więcej się słuchają, mniej domyślają. I kiedy ona dzisiaj mówi, to mnie zabolało, wiesz? To on jej odpowiada, oj, przepraszam, nie chciałem cię zranić. Chodź, pogadajmy, wytłumacz mi, co ci się dzieje. No i teraz na koniec. Wiem, że relacje to czasem naprawdę emocjonalny roller coaster. Czasem chcesz coś wyjaśnić, a wychodzi awantura, no życie. Czasem próbujesz się zbliżyć, a druga osoba odsuwa się jeszcze bardziej. Ale wiesz, to nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. To znaczy, że po prostu uczysz się, że masz jeszcze kilka lekcji do odrobienia. A dobra relacja to nie jest też coś, co po prostu się dzieje. To jest coś, co się buduje. Dlatego dbaj o swoje emocje. Pamiętaj, że one nie muszą cię zalewać. Możesz je zauważyć, nazwać, dać im przestrzeń. Pamiętaj też, że ta druga osoba ma swój własny świat, swoje lęki, historie, schematy. I pamiętaj też o tym, żeby walczyć o dobrą komunikację. Nie z krzykiem, tylko z ciekawością. A jeśli słuchając mnie czujesz i widzisz, że masz w sobie kawałek do zrobienia, że chcesz się nauczyć mówić tak, by być słyszaną, to mam coś dla ciebie. Zajrzyj do mojego dziennika trzydzieści dni do zmiany. Stworzyłam go po to, żeby krok po kroku uczyć się mówić, czuć i być bliżej siebie. A jeśli czujesz, że potrzebujesz czegoś głębszego, to spójrz na formularz do mojego programu Nowa Droga. To kameralna grupa kobiet, które, tak jak ty, chcą przestać się gubić w emocjach i zacząć żyć po swojemu. Bo dobra relacja nie zaczyna się od zmiany drugiej osoby, tylko od języka, jakim zaczynasz mówić do siebie. Do zobaczenia za tydzień.